Ja się muszę tym z wami podzielić. Nie wiem, czy cokolwiek utrzyma, ten, usłyszycie, ale po prostu to jest naj-, pierwszy, pierwszy dzień, po prostu chyba można by było powiedzieć od miesiąca, gdzie on jest najpiękniejszym dniem na świecie. Wieje tak, jej, nie wiem, Panie Boże, dziękuję Ci za to, że w ogóle to się wydarzyło. Wieje, rozwiewa wszystko, co jest możliwe. Jest ciepło, ogromnie ciepło, bo dzisiaj było ponad czterdzieści stopni, ale, ale ten wiatr jest zbawienny. Po prostu aż widać, jak wszyscy są poruszeni, że można odetchnąć, można się ochłodzić, można... To jest tak radosne doświadczenie, tak odnawiające. To jest coś niesamowitego po prostu. Naprawdę. Powietrze stało na wszystkich frontach i to już tyle dni. Taki upał, taki gorąc, że to się w głowie nie mieści. To się też udzielało i, i w rozdrażnieniu, w różnych innych rzeczach, nie? Ale po prostu muszę się wa- z wami tym podzielić, bo yy, no nie ma zachodu słońca, no trudno. <laughs> Dzięki ci, Panie Boże, z jednej strony. Ale jest ten wiatr, który ja myślę, że na Majorce to wszyscy docenią. Po prostu wszyscy. Znaczy, pff, liczyłabym na cud, no ale bez przesady, nie? Przecież czymś najwspanialszym na świecie w tej chwili by było, gdyby spadł deszcz. No cuda się zdarzają, to wiemy. Nie wiem, czy tym razem, ale mam takie wrażenie, że wszystko, co jest możliwe, po prostu ten wiatr rozwiewa. Wszystko, co jest możliwe, co jest niedobrego, co jest zastałe, co jest e, e, zakotwiczone tak bardzo, e, a powinno już zwolnić miejsce dla nowego. E, ja mam takie po prostu wrażenie, że przylezą nowe pomysły, nowe, nowe pasje, nowe, nowe też możliwości, ale to po prostu, że dzieje się. No nie wiem, zobaczymy. Dajcie znać, jak wy akurat ten czas nowiu odczuwacie, nie? No ja akurat tak. Buziaczki wam daję, pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i co? I do usłyszenia, nie? <laughs> Trzymajcie się ciepło, kochajcie się, kochajcie się. Buźka, pa!